Cześć, witam ponownie. Marcin. Słuchajcie, dzisiaj y, montuję żaluzje, można powiedzieć rolety y, LUTRON. One będą połączone z systemem i automatycznie będą odsuwane. Y, tu są akurat podwójne, ja przełączę kamerkę. Tutaj są podwójne. Te są typowo nocne. Tu jest druga. Montaż jest prosty, bo one są zasilane na baterie. Takie duże dosyć. Te paluszki, nie, nie pamiętam jakie to mają oznaczenie. Yy, I tu idzie druga. Tu są, tutaj są w pudle. Ta jest dzienna, ale był taki jest, był, bo można powiedzieć, że był. Teraz już go nie ma, ale nie ma, nie ma, nie będzie możliwości yy, dojścia, żeby wymienić baterię w razie czego, bo tamten metal się yy, obniża na dół i jest dojście wtedy do baterii. Więc trzeba było wymyślić jedną rzecz. A więc zrobiłem to w ten sposób, że ona już jest zapięta tutaj z braketem. Ja tu może położę telefon trochę, żeby widział mniej więcej, co jest grane. O, tak będzie widać. Jak ja ją pociągnę, wtedy ona się otwiera. Tu jest wtedy dojście do baterii osiem D. osiem baterii wchodzi. Ona już jest założona. Po prostu co zrobiłem? Dociąłem po prostu pasek z M D F-ki po długości. dwa centymetry wystaje. Jest już przygotowane, są otwory na... Tutaj może będzie widać, tak? Na pod y, śruby. I po prostu będzie to tak jak jest teraz dopchnięte do góry. Tutaj już jest śrubę widać. Dopchnięte do góry, po prostu ustawione, śruby wkręcone do góry i to już zostaje. Także taki mały patent. Jakby ktoś był w takiej samej potrzebie. Hmm. Nie wiem, czy mam tutaj, bo zabrałem do drugiego pomieszczenia, bo tam, tam już zakładam inne. A tu może Wam pokażę jeszcze jedną. One tak są pakowane. Tu jest założona, ale musiała być po prostu na zewnątrz, bo okno jest otwierane do środka.
Nie jest jeszcze podłączone, ale manualnie można je ściągnąć na dół. O. I tu tak, tu tak samo podciąga się górę, schodzi to wszystko na dół i jest wtedy ładne dojście do, do baterii. Zamknięcie. Dosyć, dosyć to tak ładnie wygląda, także właściciel jest zadowolony. To była tylko taka jedyna możliwość zamontować to powyżej, bo okno jest dosyć pasownie zamontowane, jest dosyć wysokie i one muszą być po prostu ściągnięte do samej góry. O, co najmniej na tą wysokość. Wtedy, wtedy okno się otwiera bez problemu. Jeszcze jest jakieś dwa centymetry luzu. Także ogólnie montaż bardzo prosty, bezproblemowy. Tu mamy, tu jest jeszcze jedna. Tak samo pierwsza jest zamontowana, tak jak w poprzednim pokoju. Tak samo jest miejsce. Jest przygotowana i druga. Ten sam patent. M D F K. Tu już jest zaznaczone. Śruby będą przykręcone. I tu jest właśnie to tak samo. Dosyć takie ładne ten materiał jest. Dobrze. Fajna sprawa. Pełna automatyka. Także jakichś większych problemów z montażem tego nie ma, jeśli wszystko jest przygotowane, bo uchwyt do montowania ich, on jest po prostu założony. Jego i można przykręcać bezpośrednio i do sufitu lub do płaszczyzny ściany. Nie ma, nie ma najmniejszego problemu. Tam są tylko wytyczne, że musi być przynajmniej siedem i pół centymetra od, od każdej krawędzi. Z tego względu, że tu już jest zapi- zapięte, ale tu wam pokażę, tutaj jest system, który się zabezpiecza. To jest to, ten system. Także śruba, jeżeli jest kręcone do sufitu, to przynajmniej musi być gdzieś w tej okolicy jakieś siedem i pół centymetra, ale to wszystko jest na instrukcji obsługi. I zakłada się ją. Jak kliknie, po prostu przesuwamy to do końca i już jest zabezpieczone. Z jednej i z drugiej strony jest jeden i ten sam system. Także proste, Bez żadnych problemów można samemu takie rzeczy zamontować. Ja może przejdę teraz do drugiego pomieszczenia. Będę szedł, pokażę Wam, tam to też robiłem. Cały ten budyneczek mały, siłownia tam będzie. I tam takie troszeczkę inne żaluzje będą zakładane, także za chwileczkę Wam pokażę. Do zobaczenia.